Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kuba i w tym odcinku zagram sobie w Minecraft mapy. I nie wiem, czy z tego nie rozpocząć serii, gdyż ostatnimi czasy mam bardzo mało pomysłów na odcinki i naprawdę muszę was za to przeprosić, ale myślę, że taka seria Minecraft mapy byłaby naprawdę spoczko. Oczywiście link do mapy macie w opisie. Jest to mapa zrobiona przez Pawciksa razem z Kassarem. Jest ona pobrana oczywiście z Minecraft mapy. Dobra, co ja gandyla. Więc tak. Game Mode 2, renderowanie 12+, jasność 50-100, chmury off, poziom pokojowy, dźwięki 50 na 100, muzyka off, pogoda 10 na 30. Okej, partikle są włączone. Test dźwięków. Yo, cóż to za dźwięk, dobra. Witaj. Ho, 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 ho. Witaj na naszej mapie świątecznej. Mapa ma na celu postawić nas na nogi podczas świąt. Mamy nadzieję, że tak się właśnie stanie. Twórcy Pawciks i Kassar, dokładnie. Nie zapomnij zostawić diaksa na Minecraft mapy, dajcie oczywiście. I odwiedźcie kanał na YouTube Pawciks. Dobra, startujemy. Na mapie ukryte jest 10 gwiazd w shulker boxach, znajdźcie. Ja pierdzielę, nie wiem, co to było, dobra. Dobra, co tu się dzieje? Yo! Kassar. Prezentują mapę świąteczną. Trudne święta. Ho, ho, ho. Michał. Ua, a, miałem taki fajny sen. Strzelałem z łuku do bandytów. No cóż, nie będę się teraz zamyślał. Pooglądam telewizję, może będzie coś ciekawego. Yo, ej, naprawdę pełen szacun dla ludzi, którzy to zrobili, bo naprawdę wow, customowe dźwięki. Ja ogólnie robiłem coś tam w mapach ale naprawdę to jest już serio wyższy poziom. Tutaj mamy nawet teksturę paka swojego, nie? Dobra, volume on, off. O kurde. Witam mocno i serdecznie w programie teleturniejowym, czy to już wiesz? Naszym dzisiejszym gościem będzie Adam. Pracuje on w Urzędzie Biuro Technicznym. Zajmuje się również artystyką oraz graniem na różnych instrumentach. Witam. Adamie, możesz nam powiedzieć, gdzie mieszkasz? Aktualnie mieszkam w małym miasteczku zwanym Kazanów. Mam żonę i dwójkę dzieci. Czyli takie zgrane małżeństwo, tak? <laughs> He, tak. Dobrze, zanim zaczniemy, mam jedno pytanie. Czy dasz radę wygrać cały 1 000 000 złotych? To się okaże. O kurde. W takim razie zaczniemy. Ej, dobra. <laughs> A oto pierwsze pytanie. Który miesiąc ma 28 dni? <laughs> Maj, styczeń, wszystkie. Wszystkie! Uważam, że wszystkie mają po 28 dni. Czy jesteś pewien? Na 100%. Dobrze, więc zobaczymy, czy to prawidłowa odpowiedź.
Jo, udało mi się, chłopie. To pytanie było raczej łatwe, nieprawdaż? Owszem, było łatwe, lecz podchwytliwe. Ja to bym od razu przegrał, nawet na punktacji -1. <laughs> Dobrze, to teraz czas na drugie pytanie. Gdzie znajduje się geometryczny środek Polski? Oż. Geometryczny środek Polski w Piątku koło Łodzi, w Zgierzu koło Łodzi. Jak to? Co to znaczy? Dobra, w Łodzi. Myślę, że środek geograficzny w Polsce jest w Łodzi. Czy jesteś pewien, że ta odpowiedź jest dobra? Nie. Nie jestem pewny, ale chyba tak. Sprawdźmy. Nie! Śmieją się wszyscy! Proszę przestać się śmiać, państwo też mogłoby się pomylić. Proszę się uspokoić, jesteśmy na wizji. Uwielbiam takie teleturnieje, lecz czas przygotować się do świąt, ponieważ wkrótce przyjedzie rodzina. W kuchni powinna leżeć lista potraw, które muszę przygotować oraz wszystkie potrzebne składniki. No halo, ja się nie znam na tych frazeologicznych coś tam wyrażeniach. A mogę jeszcze raz obejrzeć telewizję i próbować jeszcze raz? Nie, kurde. Ale lipa. A mogłem wygrać 1 000 000 złotych, czajcie to. Dobra, ubierzemy się. Ulala. Spodni mi brakuje. Widzę, że mieszkam sam. Lista potraw. Zrobić ciasto, ugotować 12 ziemniaków, upiec 6 kurczaków, upiec 4 dorsze, upiec 4 wołowiny. Musisz mieć dokładną liczbę danej potrawy, tak jak jest napisane na poprzedniej stronie. Okej. O kurczę, dobra. Zrobić ciasto. Więc tak, robimy ciasto. Gdzie to ciasto zrobić? I piwnicę mamy. Możemy do niej wejść. O, tutaj zrobimy ciasto. Ciasto się robi w ten sposób. Tu się przetestujemy. No nie! Wypadła mi trzcina. No i mamy ciasto, dobra. Ugotować 12 ziemniaków. Dobra, zróbmy przy okazji następne. Upiec 6 kurczaków. Tu są kurczaki. Upiec 4 dorsze i upiec 4 wołowiny. Czekam, aż się to upiecze. Przy okazji sobie tutaj zobaczymy. Pooglądamy. Mamy trampolinę, ale trampolinę w zimę? Chyba się chowa trampoliny, co nie? Przecież nie wiem. Tu jest śnieżka snowball. Może tu gdzieś będzie ten shulker box z tymi... Zapomniałem, co tam było. Mamy nawet... Wow, mamy nawet bałwana! I on ma tutaj taki uśmieszek. No, jest uśmieszek. Ej, co my tu mamy? Mamy tu nawet iglu, co? Ej, dobra, to mi się nieźle musi nudzić. Ja chyba muszę mieć jakieś dzieci. A nie... Halo, Michał. Co ja jestem taki dorosły, mieszkam sam i robię jakieś bałwany, iglo? Nie, no można. Oczywiście, że nie. Że tak. Upiekło nam się tutaj. Przy okazji zaczniemy robić sobie te steki. Dobra, weźmy sobie tu ułóżmy. A swoją drogą, gdzie ja to będę musiał w ogóle dać? Ciekawe, czy będę mógł wejść właśnie do piwnicy. Tu jest jakieś... Co to jest? Dźwignia? Naprawdę ciekawe miejsce. Dobra, ugotowaliśmy już wszystko. I mamy to może na stół dać? No nie. Co powinienem teraz zrobić?
Okej, zauważyłem, że chyba mam błąd mapy. Jest to bardzo prawdopodobne. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo ja gram ogólnie na chyba złej wersji. Chciałem mieć shaderki, ale to chyba nie powinno sprawić aż tak wielkiego problemu. Okej, naprawiłem sytuację, coś tam pogrzebałem w command blokach, usunęło nam właśnie te. Jedzenie gotowe, jeju, jak to pysznie pachnie, aż mi ślinka cieknie. No cóż, nie chcesz na napychanie się, muszę kupić jakieś prezenty dla mojej rodziny. W sumie mogę im po prostu kupić słodycze. Mój samochód stoi koło ulicy, dobra. Nie no, spoilerowałem sobie, ale ogólnie widziałem, że ten teleturniej mega długo trwa <laughs> w tych command blokach i chyba można tam wygrać w ogóle, także mega bym chciał. Dobra, lecimy. Dobra, więc mogę już jechać. Kurczę, gdzie ja podziałem kluczyki do samochodu? Będę musiał ich poszukać w domu. No nie, co za łepetyna. Idziemy po kluczyki, bo oczywiście jak zwykle je zapomniałem tutaj. Gdzie one mogą być? One będą w piwnicy. Możemy wejść do piwnicy, dobra, czyli to będzie tu. Uwaga, wysokie napięcie. O, tu nic nie widać, ale mam kluczyki. Idziemy już do samochodu, mamy kluczyki. Lecimy. No nie, nie gadaj. Okej, przygotowałem sobie komendę, która raczej pomoże. O, dobra. O, tutaj był. Aha, dobra. <laughs> To jednak nie ten dialog. A chyba, że możemy już... Dobra, możemy, całe szczęście. 50 zł. Skąd ja to mam? W końcu na miejscu. Kupię słodycze i może jeszcze coś do picia. Muszę się pośpieszyć, rodzina przyjedzie, a mnie nie ma w domu. No dobra, idziemy tu. Aby wejść w interakcję z przedmiotem, podejść do odpowiedniej ramki. Produkty mięsne, napoje, produkty spożywcze, słodycze. Gumy do żucia, podnieś. Yo, dobra, żelki. Kupimy sobie cukierki, ciastka. No i dobra, to tyle. Nie wiem, czy mnie w ogóle na to stać. Siema, ziomek. Mogę ci to dać? Czy mogę jeszcze stąd iść? A ja bym stąd poszedł? A nie mogę, dobra. Co jeszcze? No tyle. Siema, ziomek. Mogę już kupić? Czy znowu nie działa command block? Zmieniłem, niestety nie będziemy mogli grać już na shaderach. <laughs> Przepraszam was bardzo za to. Zmieniłem na poprawną wersję, mam nadzieję, że to coś pomoże. Zapłacę za zakupy u sprzedawcy, proszę. To wszystko? Tak. Ma pan kartę klienta? <laughs> Nie mam. Za wszystko będzie 47,45 groszy. Dobrze, już wydaję nie mam jak panu wydać. Niech pan poczeka. Może będę miał w portfelu. Może być bez reszt. O, dobrze, dziękuję. Nie, to ja dziękuję za takie słodkości. I mam laga gry. Wesołych świąt nawzajem. Dobra, to najprawdopodobniej w ogóle każdy pewnie tak robi.
<laughs> Każdy kasjer pewnie tak robi. Święta. Dobra, mam tu jakiegoś dzieciaka. Siema. Halo? Proszę pana? Tak? Bawiłem się na placu zabaw i niechcący kopnąłem piłą na dach tego sklepu. Podniósł rękę. No co masz problem, chłopie? Jak na ciebie to masz dużą siłę. Dzięki. Chciałem pana poprosić, czy nie mógłby pan zdjąć tę piłkę. Pomóż, nie pomagaj. Wybacz, nie mam czasu. Siema. Nie no, oczywiście nie postąpiłbym tak w realu, ale no ja nie mam czasu, chłopie. Ja tutaj mam rodzinę. Dobra, słodycze już mam, znajdę jakieś duże pudełko i tam je wsadzę. Jak mogę znaleźć duże pudełko? Brrr, jeju, jak tu zimno. Nic dziwnego, po prostu zgasł ogień w kominku. Będę musiał zapalić w kominku. Zapalniczka powinna znajdować się w skrzyni obok kominka. O, kominek rozpalony. Weź jeszcze trzymaj tutaj te. No dobra, i... A, właśnie, miałem odświeżyć podwórko. Łopata, powinna leżeć obok studni na dworze. O nie, no chyba was coś... Gandzoli. Gdzie jest łopata? Nie ma jej. Psst. Hmm? Halo, słyszysz mnie? Tak. Kim jesteś? Pomóż mi, proszę. Złamałem nogę i nie mogę się ruszyć. Ale gdzie ty jesteś? Poza płotem. Proszę pomóż mi. Spadłem z drzewa do dużej dziury i bardzo mnie boli noga. A dobrze, już idę panu pomóc. Gdzie on jest? Ten jełop. Dobra, lecimy po niego. Kurde. On mnie tutaj pośpiesza. A może ja mu nie chcę pomagać? Halo? Jest pan tu? Halo? Co jest grane? Przecież słyszałem go tutaj. Dziwne. No nic, wrócę do domu. Okej, czyli już tutaj powoli zaczyna się wątek fabularny. Chyba. W sensie to nie jest chyba <laughs> horror mapka, mam nadzieję. Bo to ma być taki Christmas, halo, święta. Dobra, co ja miałem... A no tak, znaleźć jakieś pudełko na te cukiery. Miałem odświeżyć... Pudełko powinienem gdzieś mieć gdzieś na górze. Miałem odświeżyć w ogóle podwórko, ale jednak nie. Co to jest? Przecież tu jest mój safe. Ktoś się włamał do domu. Oż ty! Co? O nie! Wziął go. Nie ma go. W sejfie miałem drogocenny naszyjnik od mojej zmarłej babci. Boże, to była moja jedyna pamiątka od niej. To pewnie był ten pan, który mnie wołał. Muszę zadzwonić na policję. Telefon powinienem mieć w kieszeni! Aha, dobra, to dzwonię. <laughs> Myślałem, że jeszcze telefon mi zabrali. Słucham. O, w końcu. Znaczy, chciałbym zgłosić kradzież w moim domu. Dobrze, jak pan ma na imię? Michał. Dobrze, panie Michale, ile ma pan lat? Ale po co to panu? Ktoś ukradł cenną rzecz w moim domu. Niech pan się uspokoi. Może nam pan powiedzieć, gdzie pan mieszka? Tak, mieszkam w Donarowie, ulica Bartosza 23. Za chwilę do pana pojedziemy. Przyjedziemy. <laughs> Dobrze, dziękuję. 15 minut później. Już! Czyli on zawołał pana, a potem szybko wkradł się do domu i panu to zabrał, tak? Dokładnie. Nic innego panu nie ukradziono? Raczej nie. No cóż, przyjmę tę sprawę. Uff, dziękuję panu.
Holding these?
Uf, dziękuję panu. Jeżeli go znajdziemy, poinformujemy pana. Proszę się spodziewać odebrania telefonu za może kilka dni. Dobra, za kilka dni? Proszę pana, złodziej ma dostęp do naszego miasta. Ono jest bardzo rozległe. Tak szybko go nie znajdziemy. No dobrze, będę czekał. Dobra, to ja już będę się zbierał. Do widzenia. Do widzenia. Jak się tak mogłem złapać? Niestety na świecie są już tacy ludzie. Może zadzwonię do rodziny. Halo? O, cześć synku. Jak tam? Cześć. No cóż, średnio ci powiem. O, a czemu? O, a czemu? Nie, nic takiego. Chciałem się tylko zapytać, o której przyjedziecie do mnie. No właśnie, w tym jest pewien problem. Co? Jaki problem? Tata skręcił nogę i siedzę teraz z nim w szpitalu. Jezu, a co ze swoją siostrą i bratem? Zostali u dziadka. I słuchaj, jeżeli chcesz, możesz przywieźć je do siebie z dziadkiem. Na pewno się ucieszą. W sumie to dobry pomysł, zrobię tak. Bardzo się cieszę, miło spędzą czas. Najwyżej później przyjedziemy. O, muszę kończyć. Tata wchodzi na rentgen nogi. Na razie, Michał. Pa. Szkoda mi taty, oby to nie było nic poważnego. Pech niektórym też się może zdarzyć. To pojadę teraz po nich, tylko dla bezpieczeństwa zamknę drzwi do domu. No bo to jest jeło, pewnie zamknął drzwi, no halo, chłopie, jak możesz nie zamykać drzwi od domu, gdy gdzieś idziesz? Szczególnie gdy jedziesz samochodem. No tragedia. Dobra, idziemy. Mamy kluczyki ze sobą, to nie będzie teraz jakiegoś szukanka. No to jestem na miejscu. Gdzie jest dom? Gdzie jest ten dom? Tu? <laughs> Halo? Jo, co to jest za kilof? Aha, to jest jakaś, kurde, podpalarnia. Aha, to wszystko jest chyba należy do tej babci, dziadka. Jak tu bym wpadł, to bym chyba stąd nie wyszedł, nie? A no? Nie, wyszedłem, <laughs> dobra. Po co to w ogóle było? Cześć dziadku, przyjechałem do was. Halo dziadku, ty śpisz? Dziadku, obudź się. Co? Gdzie są dzieci? Kurczę, na chwilę przymknąłem oko, gdy jeszcze nie spałem. Dzieci bawiły się przed domem. Ale wiesz, gdzie one są? No właśnie w tym problem, że nie. Boże, kto mógł je porwać? Ktoś mógł je porwać. Mam tylko nadzieję, że to nieprawda. Musisz ich poszukać. Ale skąd mam wiedzieć, gdzie one mogą być? Może poszły pobawić się do lasu. Spokojnie, ten las jest pod ochroną. Na pewno nie oddaliłyby się za daleko. Może powinieneś powiadomić rodziców o tym, co sądzisz. Zadzwoń do mamy. Nie dzwoń! Nie będę dzwonił, nie chcę ich zamartwiać. Ale przecież sam ich nie znajdziesz. Znajdę. Idziemy szukać tych skurczybyków. Będę musiał się rozejrzeć i znaleźć jakieś poszlaki. Co, gdzie mogą być poszlaki? Co to jest poszlaka? No ja bym powiedział, że to jest poszlaka. A tu jest poszlaka. Tutaj jest otwarta furtka. To pewnie tędy wyszli. Teraz w głąb lasu, czy o co chodzi? O, tu jest coś.
<gasps> Ty mały Jejku, wystraszyłaś mnie. To ja, Michał. O mój Boże. Co? Myślałem, że jakiś potwór chce mnie zjeść. Za dużo gier komputerowych grasz. Myślałem, że ciebie nie znajdę. No, przepraszam, dziadku znowu nudno było, więc postanowiliśmy pobawić się w chowanego na podwórku. Furtka była otwarta, więc mogliśmy się schować wszędzie. Nie możesz tak robić, nie wiemy, gdzie jesteś. A jakby ktoś cię złapał? Słuchaj, wiesz, gdzie jest Kacper? Jaki Kacper? Nie znam żadnego Kacpra. Boże kochany, to jest twój rodzony brat. Nie lubię go. Czemu? Zostawił mnie tutaj samą. Co za głupek. Słuchaj, odpowiedz mi na jedno pytanie. Jakie? Powiedz mi, gdzie jest twój brat? W którą stronę poszedł? Nie powiem. No czemu? Ale, albo dobra, powiem, ale musisz mi kupić fajnego misia. Że co? Takiego różowego, albo nie, białego. Spokojnie, Michał. Dobra, kupię ci go. Jej, powiesz mi w końcu, gdzie on jest? Ale kto? Nie, Kacper. Nie wiem. Ale masz mi kupić tego misia, obiecałeś mi. Dobra, kupić tego misia, okej? Okej. A, i ktoś tutaj mieszka w tym małym domku na kółkach. Może on wie, gdzie jest Kacper. Dobra, słuchaj, idź do domu dziadka, a ja pójdę do tej przyczepy. Ale to jest domek na kółkach. Dobra, pójdę do domu na kółkach, a ty <laughs> idź do dziadka do domu, okej? Ale ja nie wiem, jak tam dojść. Jezu, daj mi rękę, zaprowadzę cię. Tragedia. Dobra, Natalia już jest. Dzięki Bogu. Dziadku, a wiesz, że Michał powiedział, że kupi mi dużego różowego misia, a mówiłaś, że chcesz białego. Wcale nie, bo mówiłam różowego. Dobra, różowego. Ja pierdzielę. A gdzie jest Kacper? No dziadek już mnie... Idę właśnie go szukać. Jakiś pan tutaj niedaleko mieszka, zapytam się go. W końcu. Tragedia. Nie wiem, jakbym miał mieć takie rodzeństwo, to bym najprawdopodobniej nie wytrzymał. Albo inaczej, jakbym miał mieć rodzeństwo i takie sytuacje, to ja bym po prostu nawet ich nie szukał, nie? Sami się na to pisali. Dobra, lecimy do domu na kółkach. Halo? Dobra, wchodzę jak do siebie. Siema, lutuję cię, chłopie, do zera. Cześć! O, dzień dobry, kim pan jest? Nazywa się Michał. Ja jestem Andrzej. Posłuchaj, szukam swojego młodszego brata. Ma około, może około metr wzrostu. Widziałeś go może? Poratuj pan 20 zł. Chciałbym zjeść coś ciepłego w święta. Ale widziałeś go czy nie? Milcz. Daj pieniądze, nie dawaj ich. No powiedz mi gdzie... Niestety nie mam przy sobie żadnej gotówki. Jaka szkoda, niestety nie widziałem nikogo takiego. No widzisz, bym się nabrał. No cóż, w takim razie dziękuję i do widzenia. Rozejrzę się jeszcze po tym miejscu, muszę go znaleźć. Ej, co ten bezdomny mnie okradł? Na pewno on. Pa, dawaj mi teraz kasę. No dobra. O nie, no nie mów mi, że on poszedł do tego cave'a, ten mały szczur. O, jest to jakaś jaskinia, powinienem sprawdzić, możliwe, że tam się schował Kacper. No bardzo możliwe. Co to jest?
Kacper! A to co? No jesteś ty szylu! I tutaj jesteś, Michał. Jejku, jak się tutaj dostałeś? Bawiłem się z Natalią w chowanego i musiałem się gdzieś schować. To niezłą kryjówkę znalazłeś. Gdzie jest Natalia? Z dziadkiem w domu. Długo tutaj siedziałem. Bardzo mi zimno. Spokojnie, chodź ze mną, pójdziemy do domu dziadka. Okej. Złap mnie! Poczekaj, he. No nie, może zaraz będę się z nim... Co? O, Jezu! O nie, wyjście się zawaliło. Prawie zginąłem, ale na szczęście się mogę zrespić. Co? Będziecie musieli zrobić przerwę od tych komputerów. Jak my stąd wyjdziemy? Zostań tutaj, a ja znajdę jakieś inne wyjście. Jak coś znajdę, zawołam cię. Okej, tylko pośpiesz się, moby się mogą tutaj pojawić zaraz. Co ty, Ganzela? Żadnych mobów nie ma. Dobra, co to jest? Czy teraz to będzie? To jest jakaś stara winda górnicza. W sumie mogę jej użyć, aby się wydostać. O! Aha! No dobra. No dobrze, wszyscy są już razem, więc możemy jechać do mnie do domu. Zanim zaczniemy, poczekamy, jeszcze nie ma rodziców. Wszyscy... Co już, jak to się tak dzieje szybko? Ogólnie zaczął mocno wiać wiatr, ale uważam, że to nawet dobrze, ponieważ nie będę musiał sprzątać śniegu spod dachu. Dziadek, brat, siostra, a jeszcze rodzice. Zadzwonię do nich, może już jadą. Dziadyga. Tu powinien być chyba dźwięk dzwonienia. Halo? O hej, to znowu ja. Coś z dziećmi. Spokojnie, są całe i zdrowe. Uff, dzięki Bogu. Wiesz już może, o której przyjedziecie? Niebawem, z tatą wszystko w porządku. Myśleliśmy, że skręcił nogę, a jednak to lekkie przeciążenie nogi. Całe szczęście. A kiedy ich zawieziesz do twojego domu? Oni już są u mnie, przywiozłem ich. Dobra, mamo, to ja już kończę. Tylko tyle chciałem wiedzieć. Do zobaczenia później, synku. A gdzie są dzieci? Ja pierdzielę, dobra. Co jest? Coś się stało chyba dzieciom na górze, już biegnę. Żyrandol spadł. Co wy żeście zrobili? Co się stało? Ty masz jakieś duchy w tym domu. Jakie duchy? Co ty gadasz? Telewizor się sam wyłączył. Spokojnie, może po prostu kabel się odpiął, ale chłopie, to spadło, biblioteczka. Albo też i nie? Ja wiedziałam, duchy. Nie krzycz, mogą nas usłyszeć. Już wiem, w czym problem, prąd mi wywalił. Będę musiał zejść do piwnicy do skrzynki elektrycznej. Boże, nie, tam na pewno są duchy. Nie możesz tam zejść. Ja mam magiczne moce, przez które duchy mnie nie widzą. Wow, to dobrze, w takim razie masz tam iść. Ja pierdzielę, dobra. Tak się nabrać. Idziemy tu. Mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie strasznego. A, spokojnie, włączyłem już prąd. I co, działa wam ten telewizor? Co to jest? Co to miało być? Co jest? Znowu wywalił korki. Ech, po świętach zadzwonię po elektryka, aby to naprawił. Michał, znowu nie działa telewizor. Napraw to, bo leci moja ulubiona bajka. Ja już idę. I? Coś chyba nie działa. Prąd w ogóle nie chce się włączyć. Sprawdzę, czy lampki działają na płocie. Wnusiu, usłyszałem jakiś łomot na dworze. Coś się stało tam. Dobra, to pójdę sprawdzić.
Łomot na dworze. O mój Boże! Drzewo zerwało linie telefoniczne i wpadło wprost na ulicę. Rzecz w mordę, teraz nigdzie nie zadzwonię. Ale co, jak to? No cóż, może ktoś będzie przyjeżdżać i poinformuje straż. Aha, rzeczywiście, no. Może zajmę się gospodarowaniem stołu. No to trudno, nie ma elektroniki. O siema. A gdzie jest twój brat? Przygotuj stół. Więc tak, ryba, ziemniaki, bewsztyk, kurczaki, jakiś duży napój, a ciasto jest już gotowe. Kilka minut później. I potem on zostawił mnie samą. No, przecież miałem się chować. Ty liczyłaś. Cicho bądź, ja lepiej wiem, co się działo. Wcale, że nie. Tak, nie, tak, cisza. <laughs> Dzisiaj są święta. Są one, aby odpocząć i być z rodziną. Możecie się nie kłócić? No dobra, tak. Dziękuję. Nudzę się. Może zagramy w jakąś grę. W sumie to dobry pomysł. Może zagramy literówkę. A na czym to polega? To jest podobna gra do państwa miasta. Jednakże tutaj trzeba po kolei wymienić ustnie trzy państwa, rzeczy i tym podobne. Inaczej, ktoś komuś losuje literę, na przykład literę K i wtedy musisz powiedzieć jakieś trzy państwa na literę K. Każda osoba ma inne znaczenie. Pierwsze są państwa, potem rzeczy, następnie rośliny i na końcu imiona. No to co, chcecie zagrać? Tak, oczywiście. Dziadku, zagrasz z nami? Tak, mogę. Okej, to mamy już skład. Kto chciałby zacząć? Ja. Kasper był pierwszy. Ha! Pff. Dobra, to Natalia mów po kolei alfabet, a Kasper może powiedzieć w każdej chwili stop. Wtedy mówisz mu literę, na jakiej powiedział ci stop. Okej, A, B, C, D, E, ale w myślach. Mogłeś powiedzieć wcześniej, ale okej. No nie! No dobra, uwaga, start. Stop. Literka A. Musisz powiedzieć trzy państwa na literę A. Anglia. Jeszcze dwa. Powiedz Atlantyda. Atlantyda? Co ty gadasz? Atlantyda to jest kraj? Dobra, to nieważne. Jakie są jeszcze? Amnezja? To raczej nie jest państwo. Niestety nie zaliczyłeś swojej tury. Ha, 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 ha. Haha, bardzo śmieszne. Wiem, dlatego się śmieję. Hach. Dobra, to teraz czas na dziadka. Dobra, dziadyga. Kasper, mów w myślach alfabet i jak dziadek powie stop, powiedz literkę, na której się zatrzymał. Jesteś gotowy, dziadku? Halo? Och, zasnął znowu. No nie wiem co łeb. Starość, nie radość. Grajmy dal. Jezu. O, naprawili już prąd. Haha! Jak się wystraszyła. Zamknij się. No nie, jak mnie oni już wkurzają. Proszę się nie wyzywać. Zadzwońcie może do rodziców i zapytam się, gdzie już są. A zadzwonię, dobra. Aha, już są tu. Ktoś dzwoni do drzwi. No halo, już idę. Tata, mama. Auć, to musiało boleć. Strasznie bolało, ale już tak nie mocno nie boli. Mój dzielny mężczyzna. Hech, o ja pierdzie, Ja to pamiętam, jak babkę pierwszy raz pocałowałem nad Wisłą. No nie! Puka widelcem o szklankę. Uwaga, proszę o ciszę. Nadszedł ten czas. Chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Dużo szczęśliwych oraz pogodnych dni. I chciałbym też powiedzieć, że najlepszym prezentem, jaki dostałem, to wy. To było wzruszające. Dłuższych życzeń się nie dało. Daj spokój już sobie. Dzisiaj są święta. Dobra, przepraszam, no. W takim razie zacznijmy ucztę. Dobra, mogę zjeść cały stół? Wziąć dosłownie im wszystkie jedzenie. No nie, no. Stop, japing. Przepraszam na chwilę, ktoś ci dzwoni. Ale dokąd? Do drzwi? Halo? Dobry wieczór. Czy pan nazywa się Michał Pitanowski? Tak. Pan nas dzwonił wcześniej. Odnaleźliśmy pana skradzioną rzecz. Wesołych świąt. No nie, to jest tyle? Tyle z mapki? Dzięki za przejście naszej mapy. Jeśli ci się spodobała, zostaw diaksa na Minecraft mapy oraz sprawdź nasze pozostałe mapy. Odwiedź również kanał na YouTube. Mapę wykonałem specjalnie dla nich. Aha, czemu mnie tu nie ma? Znajdźki? No to zero miałem. Słabiak mi dali. Ale chwila, chcę jeszcze jedną rzecz zrobić. Tym razem przechodzimy ten teleturniej. Kurde, blaszane. Dobra, już przestańcie gadać, jestem Adam. Pochodzę z czegoś tam. A oto pierwsze pytanie, które już są 28 dni. No nie, przez to, że już miałem... Wracaj mi tam. Gdzie jest ta odpowiedź? To jest poprawne. W piątku koło Łodzi. W piątku koło Łodzi. Czy jesteś pewien? Odpowiadanie przed kamerą jest trochę krępujące, hech. Nie krępuj się, ja też na początku się bałem, ale jakoś się przyzwyczaiłem. Dobra, sprawdźmy, czy dobrze odpowiedziałeś. Juuu, dobrze odpowiedziałem. Dobrze ci teraz idzie. Czas na kolejne pytanie. Dawaj, dawaj. Przez ile bloków w popularnej grze Minecraft najdłużej może być zasilany redstone? O, to ja już ci mówię. Oczywiście, że przez 15, tyle ile światło. Nie no, dobra, to akurat sprawdziłem. Znowu dobrze. Ej, dobra, dawaj mi pytanie o Minecrafcie, to ci, że zrobię z 1 000 000 złotych tako. Zostało ci odpowiedzieć na jeszcze na dwa pytania? O kurde. Czy jesteś gotowy? Tak. Oczywiście. Pytanie brzmi następująco. Jak po hawajsku jest orzech? No co? No nie, no przecież to jest jakieś nienormalne. Kukuinat albo kakainat. Kukuinat. Kakuinat. Ty kojarzysz coś, czy... Myślę, że forma jest odpowiednia. A więc sprawdźmy. No dzięki za info. Okej, czyli to jest kukuinat. To było złe. Dobra, to było kukuinat. No halo, dobra, teraz musimy odpowiedzieć poprawnie. Ostatnie pytanie. Serce bije mi jak szalone. Za chwilę powiem ostatnie pytanie. Jeżeli dobrze na nie odpowiesz, wygrasz okrągły 1 000 000 złotych. Czy jesteś gotowy? Fiu, tak, jestem gotowy. A więc czas na ostateczne pytanie. Wróćmy znowu do Minecrafta. Ile w danej grze występuje rodzajów drzewa? O kurczę. Ale to jest na tamtą wersję, no nie, dobra. Świerk, dżungla, dęb, birch, akacja. No i tyle, 5.
5! Dobrze się zastanów, to pytanie za 1 000 000 złotych. 5. Więc sprawdźmy, czy dobrze odpowiedziałeś. No nie, już nie dowiem się. Muszę aż tam iść. Źle! No jak źle? Dobra, źle odpowiedziałem. Dobra, czekaj, chwila, wróćmy do przeszłości. Muszę się zastanów, to jest pytanie za 1 000 000 złotych. 6. Za chwilę zobaczymy, czy twoja odpowiedź jest prawidłowa. Tak, udało ci się, co? Brawo, wygrałeś 1 000 000 złotych. Ja chyba śnię. Jaki szczęściarz. Jaki szczęściarz, chłopie, to był skill. No i co, gdzie mamy milion? Ale serio? Jest ten? Aha, dobra. Jeżeli chodzi o ocenkę mapki, jeżeli bym miał już ocenić, to mocne 9 na 10, <laughs> bo już mnie te dzieciaki wkurzały. Ale dobra, no chyba to by było na tyle, także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.